Witam Was serdecznie. Tu już jest in progress i tak dalej. Także nie podejmę już tematu, który zacząłem. Przed tym wszystkim muszę też powerbanka wyciągnąć, że tak sobie powiem. I tyle.
Mariusz, jak tam twoje plany?
Tam jest Maciek, może Was przywitać. Traper też wszedł już na plan.
Jak tam twoje plany
Ja zaraz.
Sylwek też jest.
No powiem ci, że
Witam.
Także
mam coś na uwadze, tylko że widzisz, teraz nie mam się bardzo. Tą pandemię, nie wiadomo czy gdzieś jechać, szukać, czy gdzieś tam.
No wiem, rozumiem, ale coś myślisz w tym kierunku?
Tak. Właśnie dzisiaj sobie myślałem właśnie, żeby gdzieś uderzyć właśnie, ale
Ale czy chcesz konia na przykład źrebakowanego, czy
czekaj, bo wyście się tak ustawili, że po prostu szok.
Zaraz to przeniesiemy wszystko.
lepiej taki już starszy, wiesz, bo nie chcę się szarpać jak stamtąd tu przedtem, nie? Tylko wiesz, nauczyć wszystkiego, uczyć po kolei,
Mariuszku, oprę sobie tutaj to, dobra?
A jak najbardziej.
No tak, no ale bo dużo jest takich koni, ten na przykład, tak jak on tam jest, Róża, nie wiem, czy kojarzysz.
Ja też się przeniosę, Piotruś, tam za ten.
On to w tych walkach MMA walczy i tak dalej.
No wiem.
On na przykład odkupuje takie konie, on ma chyba ponad, oglądałem filmik o nim ostatnio, 20 ponad koni ma, nie?
No ja widziałem to jego rancho tam.
No. No ale to ty byś chciał młodszego niż taki stary bardzo koń, co?
Słuchaj, on to kupuje konie, bo lubi tak, wiesz, łażą, jedzą, srają i tyle.
No tak.
Ja to potrzebuję konia do jazdy.
Czy konie mnie słyszą?
Tak, konie cię słyszą.
A ci tamci to co za jedni?
<laughs> No.
Ci oni tamci?
Ten. Mariusz.
To.
Ci tamci jedni, to co to za jedni?
No to są z dworu.
Nagonka stworaków?
Tak, nagonka czworaku.
No to przecież miały być dzieci.
No tak. No.
Zakryjemy usta.
Obwiązać szmatami.
<laughs> Taka jest koncepcja.
To ja tu jestem od koncepcji.
Nie, ja powiem.
Obwiązać szmatami, powiem, że dzieci chore.
Wiesz, ja to nie jestem, wiesz, ja to się nie bawię w takie, wiesz, ja to ci powiem tak.
No. No ale koń taki, że na nie jeździ, to za stary nie może być, żeby on miał siły trochę jeszcze.
No to koń to do 40 lat prawie.
Nie, że za stary, ale może być kary.
A chciałem wsiąść na Sylwka, to powiedział, że nie pojedzie.
<laughs>
Ale może być kary.
Co on znowu tutaj...
No, nie powiedział, że nie ruszy, no.
Co on tu znowu...
A młody, wszystkie zęby ma, zdrowy.
Co on to powiedział? Czy jeszcze raz, jeszcze raz, bo chciałbym usłyszeć.
Wiecie co, jak chcecie o koniach posłuchać, to ja wam powiem, gdzie książkę czytałem autentycznie. Jeszcze przed drugą wojną światową, gościu, Żyd, wiecie jak sprzedawał kurcze konie? Habety stare, pyski im pastował na czarno albo brązowo, żeby siwizny nie było widać.
Konia poił solą, znaczy karmił solą przez parę dni, 2-3 dni, że ten koń po prostu biedny chciał tak pić i pić. No i przed dzień sprzedaży dawał mu koryta, żeby pił, pił, pił i pił. I tej wody też trochę solił tak. I ten...
A co to dawało?
Zaraz czekaj, nie przerywaj. Koń piękny, wypastowany ryj, że tak powiem.
Brzuch pełny.
Brzuch pełny, bo opity, a w środek wkładał mu jakąś mieszaninę albo pieprzu cayenne, albo czegoś w dupę prosto. I ten koń był taki był normalnie.
Nie masz trochę pieprzu?
Pomysłowość po prostu pierwszej klasy, nie?
Zobaczymy, z jaką prędkością by Sylwek drewno przynosił.
<laughs>
Słuchaj, Maciek. Słuchaj, ja do Krakowa mam czym wrócić. Ty nie bardzo.
Nie, ale ja tutaj chciałem wrócić do tej książki, bo Piotrek zaczął...
Sylwek, ten Maciek, co 3 godziny jeżdżą pociągi, za 2 godziny będziesz.
No właśnie, bo chciałem do tej książki wrócić, bo Piotrek coś mówił, że czytał ją przed II wojną światową. To ty, Piotrek, jesteś w Sylwka wieku.
Ja wam powiem jedną rzecz, słuchajcie, kawał wam powiem, bo też nie mówiłem tego kawału. Nie wiem, może i mówiłem go na kanale, ale powiem wam jeszcze raz. Facet siedzi i tak mówi do ludzi, że o Titaniku. On zatonie. On zatonie, ale ludzie uciszali go ciągle, nie dawali mu nic powiedzieć. On mówi, on zatonie, ten Titanic, on zatonie. Aż w końcu wzięli faceta i wyprowadzili z kina.
No słuchajcie, jest wspaniale. Las, deszcz nie pada,
Bardzo dobrze mówisz.
zapach dymu,
Podoba mi się to, co ty mówisz teraz. To mi się podoba.
miłe towarzystwo. No niestety Sylwka musiałem zabrać.
Panowie,
Mój przyjaciel z Krakowa!
bez uszczypliwości.
Sylwek Bushcrafter pierwszej maści! <laughs>
Maciuś numer 1. Ty jesteś super jedynka, tak?
Super, super.
Ty jesteś super jedynka.
Super. Coś byś chciał pokazać na tym aparacie.
Nic.
Że 1000 klatek robi?
No, zrobiłem parę slow motion, to ci później pokażę.
Ja czy zrobiłeś w dużo klatkach i wygląda, jakby było powoli, tak? Rozumiem.
Chodź, zobaczysz prawdziwe slow motion. Chodź, Łajzo.
Nie mówcie takich rzeczy, no.
No, to jak koń jest i trawę dajesz.
A, gdzie on tu ma odtwarzanie, bo okularów nie wziąłem.
Ja też. Mam dobry wzrok. Mogę z kilometra widzieć wszystko.
Nie, to nie to.
Także muszę się odsunąć na kilometr.
To jest?
Tryb do filmowania. Tryb do filmowania.
Tu chcę powiedzieć, że jak się robi taki krupnik, to trzeba po prostu tej wody
Można sprawdzić do widzenia.
Okej, a my potrzebujemy zobaczyć
stopniowo dolewać, bo tu się cały czas coś dzieje.
program to dobrze.
A w ogóle to nie będzie krupnik w ogóle z tego.
Ale ja potrzebuję nagrać.
Kaszy zapomniałem wziąć.
Tutaj jest.
O jest.
Okej, patrz.
To będzie taka zupa, jaka będzie. Warzywna. Nie będzie krupników.
Aha,
Nie wziąłem tego, kaszopodobnych tych.
Patrz. Nie ma problemu.
No i bardzo dobrze.
Popatrz, bo ja lubię.
I bardzo dobrze.
Popatrzcie, popatrz, jak wygląda slow motion.
No widzę, ładnie. No ile to klatek było zrobione?
No, sekundę nagrywał, półtorej sekundy nagrywał, a już jest 18 sekund filmu.
Nie, to za wolno to jest wszystko.
Co?
To my tu nie damy rady tak wszystko. Slow motion to za długo będzie ten film.
Widziałeś?
Ha, ha, ha.
Patrz, ile ci robi.
Się z siebie śmieję.
I to jest zapisane w 50 klatkach, czyli jeszcze możesz to podwoić na 25 klatek.
Co wpiesi?
To jest zapisane w 50 klatkach.
Ale zupa i tak będzie dobra.
Ale co będzie?
Ale zupa i tak będzie dobra.
A ziemniaczki masz?
Oczywiście.
No to jak są ziemniaki, szyszkami dołożymy, będzie ta lata.
To będzie zalewajka.
No, Piotrek mówił właśnie, że będzie zalewajka.
Świętokrzyska.
A miała być.
No i będzie zalewajka.
Ale pani w Ełpiku nie miała. Dziękuję.
Proszę uprzejmie. A pan co sobie struga?
A kilka sobie.
Wariata.
Patyczek sobie strugam, tak? Super.
Lubię tak.
No, ja ci pokażę. Jakbyś sobie chciał postrugać.
Facet przyszedł, słuchajcie, taki dowcip wam powiem, do lekarza i mówi: panie doktorze, a ja słyszałem, że marchewka na przykład to ona jest dobra na potencję. Czy to prawda?
Prawda?
No, prawda, mówi. Tylko wie pan, że jest troszeczkę trudno przemocować ją.
Tak, a mocno przywiązać. Gdybyś chciał sobie jakimś ostrym nożem strugać, to postrugaj jakimś ostrym nożem.
Wariata postrugaj trochę.
To jest.
Nie.
A nie, to nie jest
Nie, nie, nie. Brisa. To jest łuk. A to jest Lauri PT. Odwrotnie to było. Nie, dobrze. To jest Lauri PT 95.
Wow.
A tą brisę to Maciek sam robił.
Też. Lauri też.
No.
Robisz takie rzeczy. I co ta rączka to jest? Ty ją wykonałeś?
Tak, tak.
Patrz.
A jeszcze zakuł.
Pięknie.
To już można, wiesz,
Ten się sprzętem bawi.
operację zrobić.
Jej, fajnie. Fajnie.
Wiesz, nóż nie jest żyletką, prawda, bo ma pewną grubość, ale ona jest akurat cienka.
No. Ale to co, to kupiłeś głownię.
Same głownie kupuję, tak.
Bo ciężnie, ładno tutaj do tego. No i w środku na jakiś klej zabiłeś, nie?
Klej tak.
Na żywicę jaką.
Słuchaj, Maćka, on ci prawdy nie powie.
Taki diamowy normalny, dwuskładnikowy żywica.
Fajnie. Tutaj jest jakiś chyba
Renifer.
renifer, nie? Ładnie. Bardzo estetycznie wykonany, powiem ci. Fajny.
Maciuś, stań ładnie.
Pudełko.
Tak mam ładnie. To...
Ty, słuchaj, a czy ty kupowałeś to z tego sklepu, co nieraz z Laplandera?
Z Laplandera. Tak.
Z tego Laplanderu.
Tak jest. No to bo Piotrek zupę podjada już.
Andrew. Pozdrawiamy Andrea.
Tak, Piotrek już zupę podjada, no to ładnie.
Wow.
To też ostre, co?
Ja cię.
Chodzi drewno?
No wchodzi.
<laughs>
Ładnie, no.
Słuchaj, nie lubię zadawać się z tępymi przedmiotami.
I ludźmi też.
Tak.
Ja to zwłaszcza.
Ale powiem ci, ten tomahawek też miałeś ładnie wyostrzony.
Ale powiem ci szczerze, tomahawek wziąłem ostatnio sobie...
A czy ty mówisz kiedyś nieszczerze?
Ja?
No.
Nie no, to nie szczerze.
No bo mówisz, że szczerze mówisz.
Nie, nie, nie. Chodzi o to, że wziąłem go do dzieci na działkę. Iśmy, rozumiesz, Karczowali z różnych drzewek, krzaczków tą działeczkę.
Mhm.
I używałem i tego tomahawku, i siekierki. To mamy husqvarny, tak?
Tak.
Husqvarny siekierka. I powiem Ci, że jednak siekierka to siekierka. No, tomahawk ma bardzo wąski ten
No.
końcówkę do cięcia, prawda?
No bo on to minus.
Grzbiet tak zwany ma wąski, więc musisz idealnie przymierzyć, żeby walnąć.
Aha.
A jak jest jednak siekierka troszkę szersza, to masz ten mniejszy błąd, prawda?
No. Tak, tak, wiem, o co chodzi.
Mniejszy błąd przy tym, że nie celnie.
Dlatego powiem ci, że ja chciałem sobie coś takiego zrobić, ale z siekierki. Bo właśnie mnie też właśnie w tych tomahawkach właśnie to ostrze jest takie wąziutkie.
To służyło do czegoś innego. To machawek to była broń, a nie do karczowania lasu.
Tak. Tak.
To była zwykła broń.
Dokładnie. Wiadomo, że w ekstremalnej sytuacji zawsze ci się przyda, prawda? Ale tak, żeby na przykład całe jakieś tam zrobić, no to wiesz, no to jest już...
W ekstremalnej sytuacji to jest stresowanym bobrem do lasu można iść, też nam drzewo zetnie, nie?
<laughs>
Proste.
Tak.
A teraz sobie zrobiłem jeszcze jedną siekierkę. Znalazłem starą taką zardzewiałą, wyczyściłem jej. Dokupiłem nowy z hikory, rączkę z hikory, dokupiłem i wygląda super. Wyszlifowana była, rozumiesz, tak, że się świeciła, ale łapie rdzę.
O.
Więc ją zaoksydowałem na czarno i jest ok.
No i super. Jacek lubi siekiery, ten lewą.
Tak, no.
On tam ma kilka takich.
Też szukałem siekierki, takiej dużej siekiery, żeby sobie z niej wyciąć coś.
Zamienił stryjek siekierkę na kijek.
No on mi kiedyś pokazywał takie, to fajne takie ma, takie zabytkowe, takie wiesz, gdzieś tam przedwojenne, wiesz, takie jeszcze takimi, bo wiesz, te takie siekiery, co to gdzieś tam w markecie sprzedają, no to wiesz, nie oszukujmy się, to się od drzewa odbija, od drewna.
Co się stało?
A wiesz, a te takie stare jeszcze tymi starymi metodami, taki wiesz, kowalec, wiesz, co mieli pojęcie o tym, jak zrobili, to wiesz, to jest...
Ja ci powiem. Wszystko jest zależne od hartowania.
No.
Tak jak kiedyś piły na przykład do tartaków robili tak, że cała stal w tej chwili była zahartowana i dlatego teraz niektórzy robią noże z takich hart, bo porządna stal jest, to teraz rozumiesz, żeby taniej było, tylko końcóweczki są zahartowane, czy tam węgliki na te wkrzesane są na te, a reszta to jest takiego no, tak zwanego gównolitu, brzydko powiedziałem, no ale takiego czegoś rodzaju.
Aha. Tak. Tak, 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 no racja.
Gówno litu, ja pierdzielę.
No.
No zgadza się.
Żeby takie hasło wymyślić.
No i fajnie. Pochewkę też tam zrobiłeś?
Nie, pochewki nie robię, tylko na ciupagę tak, ale na to. To jak można powiedzieć.
No pewno, że tak.
Zrobiłem sobie pod moją rękę, niestety, minus tego jest taki, Że ten metal był taki wąski, no nie można było zrobić grubszego, no
Tak, wiem.
bo nic nie zrobisz, no musiałem się dopasować.
Ale nie, no fajnie, aby chcieli, żeby było ostre.
Tak, ale jak złapiesz, włóż rękę do rękawiczki i już będziesz inaczej trzymał, zobaczysz.
No.
Już jest tak jakby, wiesz, no bo robi ci.
Tak. To prawda. Ale bardzo ładnie, patrz, idealnie dopracowałeś to.
No. Tu jest pod innymi kątami delikatnymi, ponieważ jak rękę włożysz, tu masz takie coś, nie?
No. No.
I zobaczysz, że weź do ręki i zobaczysz, że jak tak trzymasz, tu jest, o, poduszka, wiesz o co chodzi, że się wszystko ma układać, tak jakby poprawiłem fabrykę troszeczkę, pod twoją rękę, o.
No wiem. O, tu jest ta poduszka taka, nie? No, wiem. A. No fajnie, no. Ale fajny, bardzo rzeźny nożyk. Podoba mi się.
Nóż nie musi być duży, ma być ostry przede wszystkim.
No tak.
Ale Piotrek lubi duże i to jest jego prywatna sprawa.
Ale ma i małe noże.
Ma te małe też takie fajne.
Ja nie prowadzę prywatnych spraw, tylko czyjeś.
No czyjeś prywatne.
Nie zawsze.
Nie?
Czasami gospodarcze.
O.
8 maja teraz muszę do Kielc jechać. W piątek. Ale mam nadzieję, że 4 w poniedziałek się dowiem, że nie muszę, bo uchylili termin i przenieśli na inny.
Nie musisz. Powiem ci teraz najlepszy numer. Co się dzieje w biurokracji.
Ja wiem,
Żona wystąpiła tam do ZUS-u, żeby tam na mojego syna dali tam dodatkowe te 500 zł czy coś na osobę niepełnosprawną, prawda? Do ZUS. No to ZUS powiedział, że trzeba się na komisję z tym dzieckiem zgłosić, bo oni nie wiedzą, czy on jest chory. A wcześniej ZUS wystawił mu orzeczenie, że jest niepełnosprawny.
pisałem parę takich spraw.
Rozumiesz? To sami wystawiają orzeczenie, po czym każą się, oni może jakieś cuda są w Polsce, że zdrowieją ludzie. Ja bym chciał, żeby zdrowiały, ludzie zdrowieli, prawda?
Nie słyszałeś, że ZUS to ma najlepszych ozdrowicieli?
Tak.
Tak.
No nie wiem.
Wiesz, sami najpierw wystawiają orzeczenie, a potem każą się na komisję. Czy przypadkiem jest wszystko w porządku?
Tak. Dokładnie. No ale Maciuś, takie życie.
Ale to się nie, to się robi inaczej. Kiedyś był taki artykuł 207 Kodeksu Postępowania Cywilnego, którego ku mojemu wielkiemu żalowi lub żalu uchylili, ponieważ ten artykuł pozwalał zadawać pytania.
A no właśnie, dlatego uchylili.
Tak, ale jest inny artykuł, który pozwala złożyć wniosek o przeprowadzenie dowodu z dokumentacji.
No i
I wtedy na przykład pytasz, jak to się stało, Że zaświadczenie obejmowało dnia 30 tam jakiegoś miesiąca,
Dobra, stop. Fajny taki mały nóż.
Tak.
powiedzmy kwietnia, a 1 maja zaświadczenie spowodowało, że człowiek po prostu nastąpiła
Ja mam tego rata 3 od Piotrka, ale nie mogę go naostrzyć.
No bo on jest gruby.
u niego wyraźna poprawa zdrowia.
Tak.
Tak, i wtedy oni muszą się na zasadzie tak zwanego onus probandi, gdzie to brzmi ciężar udowodnienia faktu spoczywa na osobie, która z faktu tego wywodzi skutki prawne, dowieść, że to, że, bo wiesz, bo ludzi
No Piotrek ma Buslowa, nie? Ten też jest fajny. Cienki, bo ma 3 mm.
No.
stawiają w Polsce w tej kropce, że ja się pytam, dlaczego ty masz kapelusz?
Fajny. Nie, wiesz co, chyba nie.
Ale ta Lauri jest super.
A to jest źle, dlatego że ty masz prawo ten kapelusz nosić, prawa nie łamiesz z tego powodu.
O, ten też mi się podoba.
Ktoś sobie pomyśli na ulicy, że o jakiś fajny gościu idzie, inny pomyśli, że jakiś ekscentryk, ale nikt nie może powiedzieć, panie, weź pan to zdejmij, bo pan sieje zgorszenie, na tej zasadzie, prawda?
Tak. No właśnie.
I teraz pytanie, jeżeli ktoś się jednak znajdzie idiota, a nie trudno jest o to, żeby znalazł się idiota i się do ciebie przyczepi, to teraz on, na nim spoczywa ten ciężar udowodnienia, że pan, panie Macieju, czy jak tam się pan nazywasz, nosisz ten kapelusz i że to jest jakieś niestosowne albo głupie na przykład, nie?
Ty możesz. Tak.
No.
Piotruś, w wielu rzeczach masz rację, to prawda, to nie ty masz udowodnić.
Ja nie mam racji.
Znaczy inaczej, ja to chcę inaczej powiedzieć.
Piotrek,
Racji nie można mieć racji.
Tak, no zgadza się, racja zawsze jest.
masz rację, ale wolałbym, żebyś miał restaurację.
Ale chodzi mi o jedną rzecz.
<laughs> I serwował darmową kolację.
Tak.
Mówimy tutaj o tym, że to...
Dobra, ale jak już jeden mówi, to już nie przerywaj mu, Mariusz, niech on skończy.
Tak jak to ładnie powiedziałeś,
Okej. Przepraszam.
że jeśli ktoś cię o coś oskarża, to na jego barkach
Fajny nożyk.
Fajnie, nie?
pozostaje udowodnienie ci tej winy, tak?
No. Najważniejsze, że są miłe.
Spoczywa ciężar
Spoczywa ciężar.
Tylko nie przyjąć taki nóż jak
udowodnienia faktu.
O tak.
to wiesz?
A, no właśnie.
No tylko wiesz, że w polskim prawie...
No.
A inaczej. Nie, nie wiem. Inaczej. Jak czasami jest tak, że masz do czynienia z różnymi paniami z różnych urzędów. I wiesz, przychodzi młody człowiek, który nie ma pojęcia o wielu rzeczach
Dlatego małym się lepiej rzeźbi.
i są traktowani jak
Ale jakbyś miał wziąć jeden nóż do lasu, to tym zrobisz znowu więcej innych rzeczy niż tym,
osoby, które mają udowodnić, że są niewinne.
Tak.
Bo jak już, bo jak, wiesz, tak jak ja, jak już stary wyga, który ma firmę 30 lat prawie,
prawda? No, dzika zabije, za małym to ciężko.
Się upadł.
jak dostaję wezwanie do różnego urzędu skarbowego, to ja nie mam jakiegoś
Ale w oko.
Aby go gonić i raz wrócę.
strachu, jakiejś, wiesz, nie dzieje się mi nic dziwnego, nie szaleję, nie denerwuję się i tak dalej.
Nie, on by cię dogonił.
A urząd skarbowy to inaczej United States.
Tak, dokładnie.
Tak w Warszawie przynajmniej zawsze chłopaki się śmiali.
Tak. Teraz właśnie chodzi mi o to, co mówisz, że prawo jest prawem, a traktowanie przez urzędników ludzi to jest zupełnie inna sprawa.
A bo to w prawie jeszcze uwzględnili coś takiego jak zasady doświadczenia życiowego, a w innych przypadkach na użytek odpowiedni uwzględnili i wymyślili takie pojęcie jak poczucie sprawiedliwości społecznej.
Społecznej.
Tak.
Tak. I to jest, już jest...
To jest taki kijek, którym można uderzyć, kiedy się właśnie chce uderzyć.
I kogo chcę?
I kogo chce. Bardzo dobrze to rozumiesz.
No niestety, jak się prowadzi firmę i ma się ją parę lat.
Piotruś, nie obniżamy na tej wysokości jest okej, tak? Aha.
A, no to się to sobie dojdzie
Ja rozumiem, okej.
To cały czas nagrywasz?
sobie. Tak, nagrywa się. Dlatego prosiłem, żebyś nie przeklinał, nie pluł, nie trzymał rąk w kieszeni.
Oj, starego chłopa upominasz, wiesz co? Ale ziemniaczki będą, widzę.
Nie dla wszystkich.
Może dam ci tego mnie... A nie, bo Piotruś lubi...
Nie dla wszystkich będą.
Nie będą, tylko są.
Nie dla wszystkich.
Że co ty chcesz mi dać?
Nic, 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 nic. Nic nie chciałem. Tak tylko...
Chcę ci jakiś inny nóż dać.
A po co mi inny nóż?
No właśnie mówię, że ty i tak...
Mówi, że masz za duży nóż. Za małe ziemniaki do tego noża są po prostu.
Tak.
Bez przesady, to jest bardzo dobry nóż kuchenny. Jest piękny nóż. Ja zrobiłem film o tym, że to jest piękny nóż.
A co to masz za skarbka? Co to za skarbka masz?
A tak, widziałem.
Ty też jesteś zakochany w tych Bowie.
No, strasznie.
Wiecie co? Mogę na sekundę? Ja nie wiem. I te noże się... Ja przepraszam, nie...
Bo Mariusz ma na drugie Rambo.
Ale to słuchaj.
Rambo Bambo.
Kurde.
Poczekajcie, zaraz, zaraz, chwila. Potrzymaj chwilkę. Moment, sorry. No. Nie, dzisiaj jeszcze nie jest tak źle. Ale oddaj!
Lubi no taki nóż.
Wiecie co, ja nie wiem, no mi...
No słuchaj, no tobie się podobają czerwone sznurówki na przykład, no.
Ale słuchajcie, chłopaki, ale słuchajcie, i wy też tam, i tam, że...
Tak. Tam się nie nagrywa na razie, tak? Wyłączyłem się.
Ale dobra, mniejsza z tym, nie? Na wszelki wypadek. <laughs> Nie, bo tam stoi drugi statyw, Sylwka. Żeby wpaść na pomysł, myśmy z panią profesor tak wpadli. Kondor 19, Kondora wirus.
Wirus, tak.
I powiem szczerze, nie przypinam sobie za to zasługi, ani Basi, tylko tak po prostu to tak jakoś było po prostu.
Samo z niczego powstało.
Piotruś, to ja tak z racji tego, to ja się przypnę do tego kondorawirusa. Wróćmy się, myślę, że jakieś 4-5 miesięcy do tyłu to był któryś Hudson Bay, nie, czekaj, któryś nóż kupowałeś i ktoś ci napisał, że wykupisz wszystkie noże. Ja napisałem pod tym, że Piotrek zachorował, złapał kondorawirusa.
Nie, no musi znaleźć tą odpowiedź.
No jest tak, mój komentarz taki.
No to znajdź ten komentarz, bo inaczej będę cię
Nie no, jak jest takie coś, to...
Znajdę ci go.
nękał.
Dobra, poszukam go. Poszukam go w komentarzach.
Słyszeliście, słyszeliście.
Poszukam, poszukam i go przypnę.
A ze mną z tymi nożami to jest tak, że tak Piotrek powiedział, że mi mogą zrobić pranie mózgu, <laughs> nie wiem co jeszcze, jak ty to fajnie powiedziałeś, nie? A i tak jak się będzie przechodził koło sklepu, to i tak pójdzie i kupi Bowie.
A ja się kiedyś śmiałem tak, że jakby była taka sytuacja, słuchajcie, weź Mariusz do ręki, że tak.
Zobaczcie, jest sobie Centurion, coś się dzieje. Jakieś takie, nie że zawał serca czy coś, tylko nagle o tak się dzieje i leży. I teraz Mariusz będzie reanimował.
Ale usta, usta?
Nie, do rączki dam.
Aha. A, rozumiem. A.
O! O! Trzeba podać do rączki i wszystko jest dobrze.
Jednym podają tlen, drugim podają nóż.
Tak.
To było chyba nie lubię w poniedziałku w Zakopanem, tak? Jak ten gość stracił przytomność. I pani wody mu dać, wody. A podchodzi gość, mówi, nie, wody
A, to!
Piwa!
syrenką nie.
Piwa, idiotko.
Tak.
Nie, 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 tam było z tym syrenką podjedź, to mu przejdzie, chłop z miasta przyjechał.
Piwa, idiotko.
Nie lubię poniedziałku to było chyba, tego że pamiętam.
No. A, mówię ci, że...
W Zakopanem stracił.
Kolego! Kolego Macieju!
Tak?
Pozwól proszę.
Już muszę tylko dopiąć.
Maciek ma super dużą piłkę do cięcia drzewa.
Dwunastkę Opinela.
Tak, no on musi ją tutaj wytrenować.
No. Fajnie, no.
Znaczy wiecie, tak do wilka, jak się gdzieś idzie posiedzieć, żeby sobie przyciąć takie gałązeczki
Macieju!
Idę, idę.
malutkie,
No jak najbardziej.
Pozwólcie no.
to fajna sprawa.
Weźcie no, jako że macie
Słuchaj, ale ty się
Tak?
rękawiczki na ręku i zdejmijcie ten kocioł,
delektujesz, tak sobie zatniesz coś, coś sobie zrobisz, wrzucisz sobie do
Aha.
bo tak to nie tego i ja tutaj po prostu zarzucę to, co jest słuszne, żeby zarzucić.
wilczka, wiesz. Zabawa jest, nie? Spędza.
O, i proszę uprzejmie
Tak jest.
My żeśmy poszli z
powiesić.
Już.
Maćkiem ostatnio, słuchajcie, to też mi tam te dwa filmiki wrzucił z Maciusiem, nie?
O tak, o tak, bardzo dobrze.
Maciuś ten swój, ja tam swojego trochę.
No.
Pojechaliśmy do Doliny koło Krakowa, zresztą Maciek tam opowiada.
O.
I słuchajcie, byliśmy tam 4 godziny, nie Maciek?
No.
4 godziny żeśmy tam byli. Słuchajcie, w życiu w tej dolinie, jak żeśmy gadali z Maćkiem, to w życiu tyle ludzi nie widziałem.
Nie w życiu, tylko w życiu.
Uwierzcie mi, nie, w życiu widziałem.
<laughs>
Ale naprawdę, Piotr, to co się dzieje teraz, to chyba z tego powodu, że za dużo czasu ludzie mają wolnego, wiesz?
Tak.
No dobra, słuchajcie, kochani, tam sobie siedzą na planie
Nie na... Maciek, pożycz kapelusza!
liderzy.
Czekaj, nie kończ. Maciuś!
Pożycz mu kapelusza do ujęcia.
Pożycz kapelusza, bo CENTURION musi zakończyć ładnie film, no.
To jest?
Kapelusza pożycz! I uciekaj z planu, bo ty musimy z...
Panie, ja tutaj...
Oddaj kapelusz. Ty jesteś tutaj od tego, od czarnej roboty teraz. My tutaj zakończymy świetnie Mariuszem.
No. Maciunio, nie uciekaj z planu.
Już tylko drewno dorzucę.
O, dorzuć drewno.
No. Właściwy człowiek na właściwe stanowisko.
Ale jeszcze filmy będą. Kto chce z was zapowiedzieć, że jeszcze będą?
No to Mariusz jest specjalista. To na następny odcinek zapraszamy, tak?
Traperu.
Na następny.
Tak, tak, zapraszamy na następny odcinek. To na pewno nie kolejny i nie ostatni, tak mi się wydaje.
<coughs> Wykończy mnie ten kondora wirus. Dobra, więc ja wam powiem tak, że no będzie jeszcze, oczywiście nie będziemy robić tego czegoś takiego, żeby pochłaniać paszczowo, mówię posiłku, więc potem może jakaś taka będzie pogadanka, coś tam porobimy, pośmiejemy się i tak dalej.
Także to jest takie moje po prostu szeptanie, takie już tutaj końcowe do tego wszystkiego.
Ja lepiej w nim wyglądam.
A masz taki czarny, fajny.
Pokażę wam jeszcze troszeczkę podobizny swojej.
Maciej, dziękuję serdecznie.
Chcę wam jeszcze też powiedzieć gwoli radosnego weekendu dłuższego, chociaż wiecie, mogłoby to być bardziej przesunięte, tak żeby to był cały tydzień.
Zapomniałem. Słuchaj, pojechałem do garażu. Ja i tak jeszcze dzisiaj, wiesz, wracamy i ja muszę do Wrocławia.
Z tego neka jestem jak najbardziej zadowolony. No i co no, chłopaki widzicie, oni się cieszą, że przyjechali.
No, od poniedziałku galerii otwiera, nie? I zaczyna się szaleć co półtorej miesiąca samo.
Ja też osobiście się cieszę, że Maciuś i Sylwek przyjechał, że Traper się zgodził.
Stary, to będziesz tam siedział co drugi sklep jest.
Szkoda, że Basi nie ma, ale też i pogadamy.
Pani Basiu, wszystkiego dobrego, zdróweczka przede wszystkim,
Tak.
Dobra.
szybkiego powrotu.
Przywieźliśmy ładną pogodę.
Uczcijmy teraz to minutą ciszy.
No tak, masz rację, te galerie wszystko pootwierają. To masakra.